Tak jak było powiedziane, nazywam się Tomasz Mikulski. Zastanawiam się, jak poprowadzić tą prelekcję, gdyż ja jestem naprawdę w nieruchomościach, działam naprawdę krótko, więc zacznę od początku historii związanej z nieruchomościami. Moja historia z nieruchomościami zaczęła się już w 2008 roku, jak miałem okazję pracować w kartach kredytowych z jednych banków i poznałem tam osobę, która jest dzisiaj na sali, jest to Robert, także dziękuję. Robert, wielkie brawa dla Roberta, także poproszę. To Robert wprowadził mnie w temat kredytów hipotecznych i stąd jak gdyby zamiłowanie do nieruchomości zaczęło się właśnie od tych kredytów hipotecznych. Stąd poznałem, jak wygląda sytuacja finansowania nieruchomości, jak wyglądają rozmowy z analitykami, bankami, ale również ze zwykłymi Kowalskimi, którzy kupują swoją nieruchomość na całe życie, no albo przynajmniej na parę lat, bo często po 2-3 latach do mnie dzwonili, że biorą rozwód i że jednak sprzedają to mieszkanie, ale to już inna historia. Fajnie się układało w 2008 roku, ale jak wiecie, w 2009 przyszedł kryzys na rynku finansowym. Stąd byłem, że tak się wyrażę, życie na prowizji w kredytach hipotecznych była bardzo ciężka, bo trudno sprzedawać coś, czego banki nie dają, więc musiałem wrócić na etat. Jak poszedłem na etat, kupiłem własne mieszkanie, stałem się takim zwykłym Kowalskim i mieszkałem w mieszkaniu, które tak naprawdę kupiłem nieokazyjnie, ale do dzisiaj jest, wynajmuje się i to były moje początki, jeśli chodzi o nieruchomości. Po 6-7 latach przeprowadziłem się do Warszawy, także zakochałem się w tym mieście i tutaj pracowałem długo jako przedstawiciel handlowy. Sprzedawałem na tamten czas, jak przyjechałem do Warszawy, wózki widłowe. Ale na boku no, jednocześnie interesowałem się strasznie nieruchomościami, tak jak tutaj jest od samego rana wspomniana wolność finansowa, tak chciałbym 11 miesięcy spędzać za granicą, ale to wszystko przede mną. Zacząłem mocno jak gdyby edukować się na temat nieruchomości, czytałem książkę, oglądałem filmiki na YouTubie, odwiedzałem konferencje osób, które robią szkolenia, które już inwestują, które nauczyły mnie, jak przeliczać flipy, jak robić gotowce inwestycyjne.
I jako że nie posiadam swojego kapitału i mówię o tym otwarcie, ja dysponuję, czym dysponuję? Ja kreuję potrzebę zarobku dla inwestorów. Także mam pytanie, kto z Państwa również nie posiada kapitału, a chciałby zacząć inwestować w nieruchomości? Tylko jedna osoba? Dwie, trzy. No to okej. Ale tu mówimy o takiej kwocie, żeby tak się wyrażę, nie wiem, poniżej 200 tysięcy, także nie kupi w Warszawie na przykład mieszkania. Czy jest coś więcej, czy... Okej, no to fajnie, to piątka dla tych osób, które... To teraz pokażę wam, jak bardzo fajnie można inwestować w nieruchomości, nie mając kapitału. Najważniejszą rzeczą, oprócz tego, żeby mieć wiedzę, jak zarabiać na nieruchomościach, trzeba znać rynek. Rynek nieruchomości, który da nam możliwości, znaczy się możliwości, źle to powiedziałem, da nam poczucie tego, że wiemy, co jest okazją, a co nie jest okazją. Czy 200 tysięcy za, nie wiem, kawalerkę na Pradze Północ w starej, zdezelowanej kamienicy to jest okazja? Nie wiadomo, ale kawalerka w ładnym bloku na Mokotowie za 200 tysięcy to tak, to już będzie okazja. Ale żeby to poznać, trzeba pójść po prostu w teren, obejrzeć mieszkania, porozmawiać z pośrednikami, porozmawiać z osobami, które działają w tej branży. I zachęcam te osoby, które nie mają gotówki, a chcą inwestować, żeby zacząć od tego. Kolejną ważną rzeczą być na takich wydarzeniach jak to. Ja jadąc do 300 kilometrów stąd, czyli do Wrocławia, z bardzo fajnym tematem na Akademię, pewnie wszyscy będą wiedzieć kogo, z bardzo fajnym nastawieniem jechałem, mówię, kurczę, jadę, znajdę inwestora, zrobię ten temat, zarobię 100 tysięcy na pół z inwestorem, będzie super. No i kurczę, poszedłem, popatrzyłem i się okazało, że jednak znaleźć inwestora nie jest wcale tak prosto. Dopiero wtedy sobie zrozumiałem, że kurczę, Tomaszu, coś musisz zmienić w swoim życiu. I co zmieniłem? Przede wszystkim zmieniłem to, że zrobiłem oficjalny profil na Facebooku. <laughs> Także od tego warto zacząć. Kolejna rzecz, pokazywać się na takich eventach jak dzisiejszy, ale można zacząć od mniejszego eventu. To jest otwarte spotkania Global Investor Clubu, które odbywają się w 6 największych miastach w Polsce. I tam poznałem ludzi, nie wiem, kto miał okazję być na takich spotkaniach Global Investor Clubu?
W Warszawie. Kto jeszcze nie miał, to okazji zapraszam. Kolejne spotkanie będzie we wtorek o godzinie 18 w hotelu Sheraton. Tym razem się spotykamy. W poniedziałek dostaniecie info wszyscy, więc będzie można wykupić wejściówki i spotkać się tam tak naprawdę za 3 dni i rozmawiać dalej o inwestycjach. Wracając do mojej sytuacji, zacząłem udzielać się właśnie w takich spotkaniach Global Investor Clubu i tam spotkałem Mariusza, który miał już okazję tutaj występować i byłem sprecyzowany. Mariusz, ja potrafię wyszukać nieruchomości, wiem, co jest okazją, ale nie mam swojego kapitału. Potrzebuję kontakty do osób, które taki kapitał mają. Także Mariusz powiedział, że zapraszam do klubu, a tutaj na pewno ci pomożemy. I tak, jeżeli potrzebujecie kapitału, zapraszam do klubu, a ten kapitał się znajdzie. W większości, może nie wszystkich, ale mogę szacunkowo wiedzieć, jaki jest kapitał na tej sali i uwierzcie, że jest naprawdę bardzo duży. Także kolejną rzeczą, którą równocześnie prowadziłem, to był zamysł zrobienia właśnie takiego forum, bo sobie pomyślałem, po co ja mam jechać do Wrocławia albo do Łodzi? Kurczę, przecież można zorganizować takie wydarzenie w Warszawie. I tak zaczęła się moja współpraca z Mariuszem. Podjęliśmy parę rozmów. Ja miałem akurat, że tak się wyrażę, wolne moce etatowe, stąd podjąłem współpracę od 1 lutego w Global Investor Club. Ja jestem odpowiedzialny za rozwój klubu, stąd ja jestem pierwszym kontaktem, jeżeli chodzi o takie eventy, o nasze spotkania, więc to pewno jeszcze nie raz będziemy mieli okazję się słyszeć. Ale wracając do tematu sourcingu. Sourcing jest to wyszukiwanie i dostarczanie okazji inwestycyjnych na zlecenie inwestora. No, na zlecenie inwestora. Czasami inwestorzy obawiają się osób nowych, które przychodzą z jakimś tematem i nie potrafią jak gdyby zaufać osobie, która przychodzi. Oczywiście, że tak, to jest case, nad którym osoby początkujące muszą na pewno sobie radzić, ale zachęcam mówić o swoich oczekiwaniach, o swoich możliwościach, bo bardzo ważną rzeczą, dużo inwestorów ma pieniądze, a nie ma czasu, żeby znaleźć taką nieruchomość i chciałoby, aby ktoś to poprowadził, a zyskiem można się podzielić. Także to jest bardzo fajna rzecz, bo my jako osoby, które, nie wiem, nie prowadzą biznesów i mają troszeczkę więcej czasu, potrafią wyszukać dla takiego inwestora nieruchomość i zarobić bardzo, bardzo fajne pieniądze.
Moja historia to tak leci cały czas, ale chcę tutaj na temat sourcingu opowiedzieć o bardzo fajnym case'ie, który trafiłem pod koniec zeszłego roku, także udało mi się na spacerze z psem trafić. U mnie w bloku była kawalerka. Odkąd się wprowadziłem, ona była zapieczętowana policyjnymi banderolami i do swojej dziewczyny, czy ona do mnie, czy ja do niej, powiedzieliśmy, kurczę, ta kawalerka będzie nasza. No i tak obserwowaliśmy dobre 6 miesięcy tą kawalerkę, ale nie udało nam się trafić nigdy na właściciela. Zgaszone światła, ciemno, kurczę, stare okna, ale wiedzieliśmy, że to jest bardzo fajny potencjał na to, żeby zrobić bardzo dobry interes. I będąc z psem na spacer, wszedłem do mieszkania, znaczy do bloku, otworzył mi miły pan drzwi. Wchodzę, wciskam przycisk do windy, patrzę, a on wchodzi do tej kawalerki. Mówię, kurczę, dzień dobry, czy chce pan sprzedać tą kawalerkę? A on, a pan chce kupić? Ja mówię, tak. Czy można zobaczyć? On mówi, zapraszam serdecznie. Mówi, tylko tam jest bałagan. Nie ma problemu. No to <laughs> wszedłem do tej kawalerki. Mój pies, jak <laughs> poczuł zapach tej kawalerki, nie wszedł. Ja wszedłem. Wszedłem, spojrzałem lewo, spojrzałem. Ona tylko miała 23 metry, więc nie było za dużo co oglądać. Ile pan chce? A on mówi, no 200 tysięcy, biorę. Ale jak to pan bierze? Ja mówię, tak, no biorę. Powiem wam tylko jedną rzecz, nie miałem wtedy pracy, więc nie miałem nawet zdolności kredytowej. Moja dziewczyna Paulina też akurat zmieniała pracę, więc też nie mogła wziąć zdolności, nie miała zdolności kredytowej, abyśmy tą kawalerkę wzięli sami. Ale już jak gdyby byłem aktywnie działającą osobą już spotykałem się z inwestorami, już wiedziałem, jakie mają oczekiwania. Tak, udało się znaleźć, a jeszcze zdjęcia tej kawalerki. To jest jeszcze taki, tak już było posprzątane. Także jak tam wszedłem, to jeszcze leżały deski na podłodze, więc było naprawdę dużo gorzej to wyglądało. No, ale udało znaleźć się inwestora. Oczywiście bardzo fajna rzecz, którą powiedzieliśmy właścicielowi. Udało się jeszcze zbić 2000 złotych. Powiedzieliśmy, panie Jacku, tylko jest jedna rzecz, ja nie będę właścicielem, znaczy ja nie będę płacił za tą kawalerkę, będzie to, kurczę, już nie pamiętam, kuzyn, nieważne. Kuzyn, brat, tak, tak. <laughs> Zaraz wrócę do czegoś innego, ale to za chwilkę. No i udało się kupić tą kawalerkę, znaleźć inwestora, także bardzo, bardzo fajnie. Stwierdziliśmy z inwestorem, kurczę, dobra cena, a po co męczyć się z remontem? Może byśmy, o, tak wyglądał przedpokój i aneks kuchenny.
Więcej zdjęć, jak ktoś będzie chciał, to mam na telefonie, to jest hardcore. No ale stwierdziliśmy, że ładnie pomalowaliśmy ściany, tak, 4 razy i nadal nadaje się do odmalowania. To było zdjęcie zrobione moim telefonem. Wystawiliśmy to ogłoszenie i akurat były ferie zimowe Warszawy, więc bardzo mało telefonów było. Kurczę, pomyśleliśmy, kurde, no myślałem, że ją sprzedam w 2 tygodnie. Fakt, że wyżyłowaliśmy cenę na maksa, ale mówię, kurde, no coś trzeba zrobić. No i jest taka bardzo fajna opcja w telefonach, założenie filtra. No i już, to jest kawalerka, zapomniałem powiedzieć, to jest kawalerka na parterze i przed oknem jest rampa wjazdowa dla niepełnosprawnych, więc też nie było pięknego widoku na las albo nie wiem, na coś. Za tym oknem jest parking, stąd są te zasłonki do tych zdjęć, żeby nie było widać tego parkingu. <laughs> Także na tej kawalerce udało się zarobić tu 28%. W 5 tygodni ją sprzedaliśmy, także bardzo fajne inwestycje, polecam wszystkim znajdować flipy we własnych blokach, bo jak dzwoni klient, że chce obejrzeć, to mówi się, dobrze, ja już zjeżdżam. Tak, także bardzo fajny, bardzo fajny case. Kolejna rzecz w sprawie tego, co tutaj Michał powiedziałeś, kuzyn. Tak, mimo tego, że w tym tygodniu byłem strasznie zaangażowany w organizację całego tego wydarzenia, sporo spotkań, sporo telefonów, dopinanie marketingu, prelegentów, naprawdę było bardzo dużo pracy, ale Paulina moja mówi, Tomek, zobacz, tu jest fajna kawalerka, dzwońmy. Ode mnie nie odbiera, spróbuj ty. Dzwonię do klienta, to był biuro pośrednik nieruchomości. Mówię, dzień dobry, chciałbym obejrzeć tą kawalerkę. On mówi, kiedy pan by chciał obejrzeć? Ja mówię, kurczę, no tak, żeby być pierwszy. Mówię, ale już jutro jest 7 osób do oglądania. Mówię, 7? A to może dzisiaj bym ją obejrzał. A on mówi, no to da mi pan 15 minut, zaraz do pana zadzwonię. Ja mówię, dobrze, nie ma problemu. Zadzwonił, mówi, za godzinę może pan przyjechać oglądać. Tym razem już byłem przygotowany, bo tą kawalerkę jak gdyby zabukowałem bez żadnej umowy, także i bez żadnego zadatku, więc podziękowania dla pana Jacka, że nam przytrzymał tą umowę, tą kawalerkę. I wracając do mojej historii z czwartku. W czwartek po prostu wziąłem 1000 zł i pojechałem oglądać tą kawalerkę. Jest okazją, no ja myślę, że można tam całkiem ładne pieniądze zarobić. Dałem 1000 zł zadatku i tak, udało się kupić kolejną kawalerkę. I tu pojawia się bardzo ważna rzecz, żeby kupić okazję, musisz być pierwszy. I nieważne, że miałem do przygotowania prezentację do sprzedaży Warszawskie Forum Nieruchomości, ale po prostu mówię, nie, no jak jest okazja, Jak jest okazja, to po prostu trzeba jechać i bukować taką nieruchomość. I wracając do kuzyna, podpisując umowę rezerwacyjną, jak już ją podpisałem, właściciel już miał składać podpis, powiedziałem, tylko jest jedna sprawa, płatnikiem tej nieruchomości będzie mój kuzyn. Kuzyn z Lublina. <laughs> Pani się troszeczkę, znaczy to był pan, a pani jego żona była na telefonie, ale jak to kuzyn będzie kupował tą ten, a nie może on kuzynowi przelać pieniędzy? Ja mówię, no nie, to tak nie może być i tak dalej, pewnie wiecie, znacie historię. Tak, tutaj gdzieś też na sali, a przepraszam, wujek będzie wchodził po mnie na scenę, więc tak właśnie działam, że moje nieruchomości, znaczy moje nieruchomości, które dostarczam inwestorom, to jest rodzina, także jeżeli chcecie zostać moją rodziną po 18 tutaj na networkingu, zapraszam do kontaktu. Od czego zacząć? Tak, po prostu zacznij to, co powiedziałem wcześniej, wyjedź na to spotkanie, pojedź, obejrzyj 10, 15, 20 mieszkań. Niektórzy mówią, że trzeba obejrzeć 100, żeby kupić jedną. Ja myślę, że jak jest, ktoś zna dobrze rynek, jak jest okazja, to można i kupić pierwsze mieszkanie, więc naprawdę trzeba być w terenie. Nie można siedzieć przed komputerem i cały czas oglądać monitor i innych programów. Po prostu wyjedź, poczuj, że tak się wyrażę, smak mieszkań, smak rozmów z inwestorami i z Kowalskimi, bo naprawdę różne, różne przypadki się zdarzają. Na jednym z mieszkań, które udało się dostarczyć inwestorowi, była to starsza pani, która 70 lat kończyła, wyprowadzała się z Warszawy i na wyjściu, znaczy się jak już negocjowaliśmy cenę z moim wujkiem, to nawiązaliśmy do tematu marihuany i okazało się, że pani lubi sobie zajarać jointa i mi to powiedziała, że jak lubisz, to ci mogę załatwić. <laughs> Także naprawdę polecam jeździć w teren i rozmawiać z tymi ludźmi. Kolejna rzecz, zacznij szukać wiedzy i kontaktów, także jak jesteś tutaj, to szukasz wiedzy i szukasz kontaktów, więc bardzo fajnie, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będziesz oglądać mieszkania. Kto jeszcze tutaj podnosił rano rękę, że nie kupił mieszkania i chce zacząć działać? Czy są te osoby, czy jeszcze ich nie ma? Czy już ich nie ma? No dobra, nieważne. Myślę, że powinniście wszyscy osoby, które chcą zacząć działać, nie mają kapitału, zapraszam do tego, aby znaleźć okazję, a inwestor się znajdzie. Po to jest klub, po to jesteśmy my, pomagamy.
Pomagamy znaleźć inwestorów. Każdy z nas chce zarobić pieniądze. Największym błędem przy kupnie mieszkania pod inwestycje jest jego niekupienie. <laughs> Jak jest okazją, to wiadomo, no bo możemy mówić, ale miałem fajną okazję, ale kupiłeś? No nie kupiłem. Ale widziałem fajne mieszkanie. Byłeś? No nie byłem, więc naprawdę jeżeli jest okazja, bierzcie umowę rezerwacyjną z sobą i rezerwujcie. Także tak wygląda moja historia sourcingu. Tym się zajmuję powiedzmy oprócz Warszawskiego Forum i współpracy, pracy w Global Investor Club. Tak, jestem sourcerem, nie boję się powiedzieć, że nie mam kapitału, ale wiem, jak ten kapitał zdobyć. Jeżeli jesteście osobami, które nie mają, porozmawiajmy po godzinie 18 na temat, jak zdobyć ten kapitał. Także tyle z mojej strony. Dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, jestem dostępny do rana. <laughs>